Jelenium.
Hejka designerzy, ja nazywam się Patryk Zdziabek, a to jest kanał Jelenium. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić w niezwykle kreatywny sposób świetne logo, a w zasadzie logotyp przy użyciu metody blendowania. No to do dzieła!
Dobra, w takim razie zajmijmy się stworzeniem naszego logotypu. Zacznijmy od stworzenia jakiegoś napisu. Niech to będzie słowo design. No bo jesteśmy w końcu designerami, prawda? Teraz musimy, no, dobrać odpowiedni font. Sądzę, że ten będzie idealny. Teraz musimy rozszerzyć ten nasz tekst, żeby był już obiektem, a nie traktowany jako tekst. Warto jednak mieć na uwadze, że już nie będzie traktowany jako tekst, więc nie będziemy mogli już zmienić go, dopisać coś czy napisać coś innego, bo stał się on obiektem. Teraz w tym momencie rozgrupujmy go na osobne obiekty. Teraz możemy dowolnie manipulować każdą literą. Teraz zmieńmy kolor tego napisu na bardziej jakieś kolorowe literki. Będzie niebieski, zielony, pomarańczowy, czerwony, niebieski i zielony. Dobrze, jak już mamy taki oto napis, teraz możemy je jakoś przesunąć ze sobą i połączyć. Ale fajnym, naprawdę bardzo miłym dla oka efektem jest efekt ciemniej bądź darken z angielskiego. Teraz możemy mieszać ze sobą, blendować te kolory. Daje to naprawdę świetny efekt. No i wygląda bardzo, bardzo satysfakcjonująco dla oczu. Oczywiście możemy się tutaj bawić do woli i przestawiać te wszystkie litery tak, żeby było jeszcze bardziej designersko i niespodziewanie. Ale sądzę, że taki design jest nawet <laughs> mega w porządku. Jest na pewno bardzo oryginalny i mało kto by się spodziewał, że coś takiego zobaczy.
No dobrze. Mam nadzieję, że tym tutorialem Wam pomogłem i pokazałem Wam, jak w bardzo prosty sposób użyć metodą blendowania stworzenie logotypu, kolorowego logotypu. A oczywiście nie muszą być to napisy, może być to dowolny obiekt, jaki sobie wymyślicie. Ja nazywam się Patryk Zdziabek, a to jest kanał Jelenium dla ludzi kreatywnych. Cześć!